Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem.
W 89 miałam 3 latka. Jestem pokoleniem wolnym. Zupełnie nie kojarzę, nie znam tamtych czasów. Kiedyś sprzątając jakieś kartony na strychu, znalazłam kartkę na mleko dla Luizy Złotkowskiej. Długo moja mama w ogóle starała mi się przetłumaczyć, jak to jest, że człowiek nie mógł sobie iść do sklepu i kupić tego, co chciał. Ciężko mi to było sobie tak do końca wyobrazić, jak to było. Ja jako sportowiec zastanawiałam się nad tym, bo my mamy tą wolność bardzo ograniczoną. Z tego względu, że reżim sportowy jest bardzo specyficzny. Ale mam to prawo wyboru. Mogę iść na trening, mogę na niego nie iść. Mogę być sportowcem, mogę nim nie być. Myślę, że przede wszystkim taka wolność decydowania o własnym losie to jest podstawowa rzecz, którą ja doceniam.